Dobra, dzisiaj mamy temat pranie. Moje pierwsze pranie w pralni samoobsługowej w Olkuszu. Zobaczymy, jak to będzie. Nawet niedużo mam tego prania. Chyba to jak na pierwszy raz troszkę skomplikowane.
Spokojnie tu panu do pierwszej lub drugiej praleczki panu się zmieści.
Dobra, czyli najpierw wkładam, tak?
Tak, jak najbardziej, tak.
Otwieram.
Bo musi pan wiedzieć, którą pralkę uruchomić.
No. Za drugim razem już mi pójdzie łatwiej.
Oczywiście, że tak. Ale to jest takie proste, proszę pana, że będzie się pan później z tego śmiał.
A to się później, widzicie w telewizji, w tych filmach amerykańskich, to ludzie korzystają bardzo.
Oczywiście, wszędzie na zachodzie
Aha, no ja sobie wziąłem taką kapsułkę, bo
nie trzeba. Środki są... A tak, dokładnie tak.
automatycznie.
Tak jak jest napisane, nie uzupełniać innymi detergentami.
A, to nie doczytałem tego.
Automatyczny system dozowania.
Zamykamy.
Tak, do góry mocno.
A do góry mocno.
Tak. I puści sobie to pan zapewne na kolory.
Tak.
Prawda? To wybrać sobie program.
Klikam kolor.
Tak.
O.
I teraz podchodzi pan do tego cudownego urządzenia i dosłownie postępować według tego, co jest napisane. Coś nie łapię.
Chcesz rozpocząć pranie, pralka 8 kg, zatwierdź.
Tak. I start.
Start. A, no teraz jest.
O, widzi pan?
Proszę wybrać produkt.
I teraz przyłożyć kartę. Oba my próbowali.
No. I co? I teraz...
Proszę pana, i za momencik usłyszy pan sygnał, że pralka jest gotowa. I się wyświetli nam paragon. Tak. O, teraz jest ten sygnał, że w tym momencie może pan uruchomić pralkę. Czyli na pralce trzeba nacisnąć dalej i start.
A, 34 minuty, 40 stopni, start.
Tak. I tyle.
Paragon mi tu gdzieś wyszedł?
Tak, wyszedł.
A, tu jest. Dobra, a teraz jak będę chciał skorzystać z tej suszarki, to co?
Proszę pana, to podchodzi pan tu. Chce rozpocząć suszenie. Dosłownie tak jak w przypadku pralki. Wybiera sobie pan numer suszarki. 9, 8, 7 lub 6.
Aha.
Ustawia sobie pan temperaturę. Wysoka temperatura.
A najlepiej jaką ustawić?
Średnią.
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 W tym momencie, gdyby pan wybrał suszarkę numer 6, ustawi się panu czas 15 minut, 30, 45.
Tak? O. No i jak to najlepiej ustawić? Znaczy z tej suszarki to wyjdą już takie, że nie trzeba je w ogóle wieszać, suszyć?
30. Tak.
Tak? Tylko do prasowania.
Mhm. Nawet nie.
Aha.
30 minut, zatwierdza pan, przyciska start, płaci kartą, koniec. I tak jak w przypadku pralki, nacisnąć dalej, start i się będzie suszyć.
Super. A to ja nawet nie wiedziałem, że...
W każdej chwili, kiedy suszarka pracuje, może pan otworzyć suszarkę, sprawdzić, w jakim stanie suszenia jest pranie, bo może się okazać, że trzeba będzie jeszcze dokupić dodatkowe 15 minut.
Aha.
Jak pan w trakcie suszenia zamknie pralkę, ona się automatycznie ponownie uruchomi. Prawda, że proste?
Jestem zaskoczony, no.
<laughs> Tu są, to nie będzie pana interesować, bo to są kulki do puchu, ale kosz, żeby przełożyć z suszarki do pralki lub z pralki do suszarki, można korzystać.
To co to właśnie? To mamy już. Jasne. Super. Dziękuję pani bardzo.
Proszę uprzejmie. Do widzenia.
Do widzenia. No widzicie, to takie proste. Ale ta suszarka to mnie zaskoczyła. I co? I nie będę musiał już później rozwieszać prania. Nie będę musiał rozwieszać prania na sznurku. Wszystko będzie suche. No zobaczymy. Bierze się. Tak, Speed Queen w Olkuszu. Dziękuję bardzo pani za pomoc. W ogóle takich pralni powinno być więcej. No w Sosnowcu to nie ma chyba w ogóle. Na pewno nie ma. W Katowicach jakoś jest. Proszę, są gazetki, można sobie poczytać. Coś sobie tutaj poanalizuję w oczekiwaniu na gotowe pranie. A jeszcze suszarka mnie czeka właśnie. Pisze jak byk, że nie trzeba żadnych proszków, żadnych kapsułek. Wszystko jest automatycznie dozowane. Tu jeszcze zobaczymy. 1, 2, 3, 4. To już żeśmy przeliczyli wcześniej z tą panią. Mam czas, to sobie coś tu jeszcze pooglądam. O, dobra.
Otwórz drzwiczki. Ty, ale nawet suszą już moje pralki. Dobra, wszystko trzeba zabrać. Ale fajnie pachnie. Dobra. Jest i teraz suszymy. Dotknij, aby rozpocząć. Chcesz rozpocząć suszenie. Suszarka szóstka. Czas suszenia 30, a weźmy 15 minut. Sprawdzimy. Zatwierdź. Dobra, i teraz start. Karta. Na razie bawimy się mBanku. 6 zł. Pakujemy do suszarki. Zamykam. Jest. W każdym momencie mówiła, że mogę sprawdzić. Średnia temperatura. Idziemy. I start. A tam jeszcze coś w ogóle? Nie, tu nic nie ma. To już załatwione. Szóstka. Co nie startuje? Start. Teraz. I tak to wygląda. A i tak to się właśnie suszy. Jeszcze 13 minut. A tak jak będzie, zostanie 6 minut, to przyjdę sobie i sprawdzę. Otworzę drzwiczki i zobaczę, w jakim stanie jest to moje pranie. Dobra, kochani, dowiedziałem się. Czynna jest codziennie, w niedzielę, święta, od 6 do 22. Pralnia Speed Queen w Olkuszu. 6 minut. Lekko. O. Tak, i patrzę. Kurde, jakie ciepłe to jest. To jest takie ciepłe? Ale jak spodnie? Mokre jeszcze. Kurde, spodnie jeszcze mokre. No, okaże się, że będzie potrzeba 30. No. Zobaczymy. Zamknij drzwiczki. Znów 5 minut zostało.
Spodnie są mokre. To musimy wziąć jeszcze 15 minut. To niby jest suche wszystko, ale jeszcze 15 minut bierzemy. Bierzemy jeszcze 15 minut, dotykamy. Czyli mam używać suszarki na czas 30 minut. 15 minut jest za mało. Będę wiedział na przyszłość. Dobra, tak wyglądał mój pierwszy raz z pralnią samoobsługową. Czyli finalnie to pranie mnie kosztowało 12 zł plus 6 plus 6. 12 pranie, 12 suszenie. Jakbym wziął od razu 30 minut suszenia, to bym miał 12 plus 10. Ale i tak za często nie muszę przecież prać. Raz na 2 tygodnie. No. Raz na 2 tygodnie.